Kiedy podjeżdża niebieski samochód i wychodzi kilka osób, pracownik stacji benzynowej zauważa, że coś jest nie tak. Kobieta idzie daleko przed mężczyzną, a on podąża za nią tak, aby nie spuścić jej z pola widzenia. Od razu idą do bankomatu i wypłacają dużą ilość gotówki. Tak powiedział pracownik stacji benzynowej. Przy kasie nadal stają daleko od siebie, co wygląda podejrzanie. Mężczyzna jest spokojny, jednakże kobieta wygląda na bardzo spiętą. Gdy wychodzili, pracownik podszedł do nich i powiedział kobiecie, aby się zatrzymała i poszła z nim do środka budynku. Tymczasem mężczyzna wygląda, jakby chciał wyciągnąć coś z kurtki, ale postanowił po prostu odjechać. Pracownik zadzwonił na policję i opowiedział całe zajście. Po czasie okazało się, że miał rację. Kobieta była przetrzymywana i porywacze jeździli z nią od bankomatu do bankomatu przez całą noc. Pracownik dobrze wyczekał moment, kiedy mógł podejść do kobiety, gdyby czekał na policję. Ta dwójka dawno by zniknęła, zanim pojawiłaby się jakakolwiek pomoc. Osoba z kanału o nazwie Sailing Latitude pływa statkiem w okolicach włoskiej wyspy Sardynii, gdy zaczyna się burza. Początkowo starają się uciec przed burzą, ale wiatry są zdecydowanie zbyt silne i wkrótce burza jest już nad nimi. Byli już bardzo zmęczeni po kilku godzinach żeglowania. Wystarczyłby tylko jeden piorun, żeby uszkodzić ich sprzęt nawigacyjny i zostaliby na morzu, nie wiedząc, jak dopłynąć do brzegu. Doświadczony nawigator jest w stanie wizualnie oszacować dwa obszary, w których piorun uderza najbardziej i umiejętnie żeglują między tymi obszarami. Innymi słowy, nie mają wyboru, muszą jak najszybciej się wydostać, żeby nie skończyło się to katastrofą. W 10 minucie i 15 sekundzie filmu zostali prawie uwięzieni w burzy. Co gorsza, wiatr mógł się zmienić w mgnieniu oka i jeszcze bardziej zbliżyć chmury burzowe. Jakoś ledwo udaje im się przepłynąć mały obszar, gdzie pogoda nie była taka zła. Kilka godzin później spokojny wschód słońca wita ich, jakby to był tylko zły sen. Kiedy mężczyzna wchodzi na stację benzynową i żąda pieniędzy, grupa klientów powala go na ziemię. Następnie osoby chwytają, co mają pod ręką, aby go ogłuszyć, dopóki nie przyjedzie policja. Ten film pokazuje, że stajemy się odważniejsi i lepiej przygotowani na tego rodzaju wydarzenia, jako grupa. Mam wątpliwości, że gdyby była tam tylko jedna osoba, zrobiłaby to samo, więc obrona grupy jest właściwą taktyką. Kierowca Ubera zabiera do domu dwóch pasażerów, gdy samochód, którego nigdy wcześniej nie widzieli, wyprzedza ich po lewej stronie, a następnie hamuje. Zatrzymują się. Osoba z samochodu przed nimi wychodzi i biegnie w ich kierunku. Stuka w okno i każe kierowcy Ubera wysiąść z samochodu, co wprawia pasażerów w panikę. Kierowca Ubera nie wychodzi z auta i po prostu zawraca. Udaje im się uciec i są gotowi zapomnieć o całym incydencie, gdy zauważyli znowu ten sam samochód tuż za nimi. Wtedy podejmują drugą mądrą decyzję i dzwonią po policję. W końcu zostają zatrzymani i wyjaśniają wszystko oficerowi, który wysyła opis samochodu wszystkim innym jednostkom.
Samochód, który ich ścigał, wciąż znajduje się w pobliżu, a kierowca jest oskarżony o bycie pod wpływem alkoholu. Mężczyzna cały czas jest spokojny, zapewnił bezpieczeństwo pasażerom i nie reagował agresywnie na kierowcę drugiego samochodu. Gdyby wysiadł z auta i wdał się w kłótnię, mógłby zostać oskarżony o coś lub pogorszyłby sytuację. Christopher Carlson jeździ na nartach w Szwajcarii, gdy w ciągu kilku sekund zostaje uwięziony pod śniegiem o głębokości około 2 metrów. Zauważ, że nie ma praktycznie czasu na reakcję podczas lawiny tej wielkości, szczególnie że jej nie widział. Christopher nie był w stanie zejść z drogi, ale to, co robi dalej, ostatecznie ratuje mu życie. Nie próbuje się wykopać, bo może być do góry nogami. Nie krzyczy ani nie płacze, ponieważ jego dopływ powietrza jest ograniczony. Po prostu oszczędza energię i czeka tak długo, jak to możliwe. Dopiero gdy zobaczył, że coś się porusza nad nim, wtedy zaczął krzyczeć. Nie wynika to ze strachu, ale raczej po to, aby ostrzec jego przyjaciół, że są na dobrej drodze. Po kilkunastu minutach kopania w końcu znów widzi światło, a potem zaniepokojone twarze swoich przyjaciół. Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!